Hejka! Dzisiaj będę miała dla Was niespodziankę. Będą dzisiaj kroki typowo na nogi, hip-hopowe, niezbyt proste, dla ambitnych. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Krok bardzo, który polega na tym, że mamy jedną nogę podnosimy na palce, drugą podnosimy piętę, czyli mamy pięt, jedną nogę piętę wolną, palce wolną. I skręcamy, stawiamy. I teraz odwrotnie, jeżeli miałam prawą nogę, to tutaj mam piętę, palce i skręcam. I z powrotem wracam tak samo, podnoszę palce, hop, hop i hop. Próbujemy z wolno z muzyką, ze spokojem. Próbuję szybciej. Uwaga. cztery, trzy, dwa i dwa, trzy, hop. Raz. Teraz próbujemy wolniej. Uwaga. Piąta palce, palce pięty. Skręcamy. Hop. Odwrotnie. Hop. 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 Próbuję z muzyką. Dobra, tyłem pokażę jeszcze raz. Następny krok polega na tym, że też mamy związany z nogami, gdzie mamy naskok na raz, skręcamy palce pięty, wracamy, dwa, skręt pięt, palce, hop. Jeszcze raz, skok, palce pięty, skręt, wracamy, skok, palce pięty i wracamy. Uwaga, skok, skręt, skok, skręt. Szybciej, cztery, trzy, dwa, hop, hop, hop. Jeszcze raz, szybciej i to tyle na dzisiaj.